Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku opowiem wam, jak to jest w serialu dziewiętnaście plus z obsadą super aktorów, a niektórych takich beznadziejnych. Więc zapraszam was na profil Realu Posłanie, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie. Cała paczka z dziewiętnaście plus: Mela, Dominika, Mela, Zuza, Kacper i na przykład tam jeszcze Oskar, Irek i inni to jeszcze zniosę, ale Sara czy Dominika, Monika Zarzycka albo na przykład Małkowska, to nie zniosę tego, bo to są najgorsze aktorki, jakie kiedykolwiek widziałem. Ale jeszcze Zuza dam radę wstrzymać, bo tam podobno Małkowska już się pogodziła z Melą i teraz są najlepszymi przyjaciółkami, więc sądzę, że ten serial jest naprawdę fajny. No, Małkowska też jest fajna, bo to w końcu aktorka, ale Dominika ma najgorszą rolę. Dominika Lenartowicz oczywiście, a Monika Zarzycka to córka tego szefa od Arka i po prostu chciała go uwieść, ale jej się to nie udało, bo Arek już ma swoją żonę, Lucy, więc po prostu dali se z tym spokój. Kasia Malewicz też jest całkiem spoko. Wiem, że mam nie mówić nazwiska, ale nie szkodzi. Po prostu mówię wam o życiu aktorów i w ogóle o wszystkim, co tutaj jest ciekawego do powiedzenia i tyle, bo dawno nie opowiadam, więc teraz mówię. Życie tych wszystkich aktorów jest bardzo super. Irek odszedł z tego świata, bo wpadł do rzeki przez uzależnienie alkoholem, za dużo alkoholu wypił. Tam Kamil, to znaczy Kamil umarł też, ale niestety skremowali go i dali do innego serialu. A Jola to już w ogóle odeszła z tego serialu, więc po prostu już jej nie ma bardzo długo. A szkoda tylko tego Irka, że zmarł. R I P dla niego. Irek Sobczak, postać fikcyjna jako aktor prawdziwy i wierny do końca, ale szkoda, że odszedł. Wpadł do Wisły, bo Konrad tam jego znajomy powiedział, że woda co najwyżej by mu sięgała po kostki, ale on utonął i niestety nurkowie, nurkowie wyjęli ciało z rzeki. Więc po prostu szukali go, nawet Krzysiek i ta jego dziewczyna Monika też wywieśli plakaty, żeby go znaleźć, ale niestety nie udało im się, bo po prostu Nie udało się go znaleźć. Znaleźli go za to Pawlak, mecenas i policja, żeby sprawdzić, czy on żyje, ale to nie było przestępstwo, tylko po prostu nurkowie wyjęli ciało z rzeki, więc po prostu szkoda tego aktora. I dziękuję wam bardzo za oglądanie tego jakże przefajnego odcinka z opowiadania o obsadzie aktorów z dziewiętnaście plus i w ogóle. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I o serialu jeszcze chciałem dodać. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i panarka, papa, elo, pa mordy. Życzę wam miłego wieczoru, dobranoc, papa.